Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w R- Total War Rome dwa, kampania rzymska. Eee, no tutaj hmm, trochę się podziało. Eee, no ale tutaj, a, idziemy tutaj, dobra.
Them cower.
Eee, tutaj kolejna tura. Eee, no, e, tutaj jeszcze chciałem powiedzieć. Jeszcze my z nimi się nie... z- Nie, nie walczyliśmy z nimi, ty. Okej, bo nagrywam odcinek, ale coś mi się zawiesiło i... I po prostu... Muszę nagrywać od nowa, a tutaj się trochę podziało, więc... E, jedziemy następną turę. Czy tutaj... E, wszystko zrobiłem? Czekajcie, czy ja mogę... E.
Ready for orders. Make haste, men.
A, nie mogę w ogóle.
March.
Nie mogę nikogo kupić, dobra. Okej.
Are you ready to serve Rome?
Zobaczymy.
Commander, we hunger for battle.
Tutaj. Nie mogę, więc dobra, no to... Jedziemy kolejną turę, ludzie. Eee, tutaj. No nagrywajmy odcineczek, ale no coś mi się tutaj e, ścięło. I nie umiem nic zrobić. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie w porządku. I że mi się nie zatnie pod, pod koniec filmu. Albo w połowie. E, tutaj. Tutaj oczywiście to już, by, to już było w poprzedniej części, więc tutaj pomożemy. E, będą nam, jak się nie mylę, to jeszcze przed tym jak
Journey completed.
e, jak walczy, zrobiliśmy bitwę e, z Fryzo coś tam. Nie wiem, czy nas teraz będą atakować znowu, czy nie. Stacja Senatu. Ja tutaj nie możemy, no trudno, no. Więc tutaj tak, tak umrzemy. Okej. Okej, przeżyliśmy to, ej. A nie, jednak nie. Myślałem, że przeżyliśmy. Tam mamy jeszcze flotę dużą. Dziękuję za szczytna śmierć. Eee, Fryzowie, no właśnie. I tutaj ile nam daje... Zobaczymy. Aha, okej. I tak tak wygraliśmy, więc dobra. Eee, jedziemy na Fryzów. Czy nie, czy tak? Nie chciało mi się już tej bitwy drugi raz robić, więc tutaj... Eee, najmij... Dywersja, gdzie? Ten bohater Rzymu zginął mężnie w obronie swojego ludu.
No.
Ready for battle.
Dobra. E, Okej. Dobra. Okej. Dobra. Wy idziecie gdzie?
For battle.
Gdzie wy idziecie? A, tutaj, dobra.
Hourly patrols.
Dobra. To, to możemy burzyć. Tutaj możemy zrobić e, sześć do... Tutaj znowu łodzie możemy, ale... Czy mi są tutaj potrzebne łodzie? Ja bym wolał tutaj do żywności. Tutaj bym chciał to. Tutaj się to robi. A tutaj co? Kolejne cywilne. A, to idziemy ten miasto cywilne chyba, czy coś tam, tam było? Cywilne. Okej. Aha, okej. Przypadać, a bo jeszcze z tymi walczymy, dobra. E, z tymi się przejdziemy. Sabotaż osady.
Has dark secret. My path is blocked. Ready, willing, and able. Coward.
Okej.
My mission was a resounding success.
Zdysk zdyskredytowanego wroga. Twój dymnik każdy powodzeniem zdyskredytował wroga postać. Sprawią, że całkowicie straciła pewność siebie. Okej, udało się, zajebiście.
My wits and words are yours.
E, tutaj możemy co? Dawaj to. Teraz lecimy na tereny Egiptu.
At your command. To your duties, men.
Okej. Dobra, tutaj weźmiemy się na oddział tych. Najmniemy. Niech już tutaj mają.
Come, fight for Rome!
Czterech od razu.
Ready for orders.
Tutaj. Nie możemy, okej. Dobra. Musimy odbudować tutaj armię. Tutaj. Możemy... Czy nam się tutaj przyda kolejna armia? O, to jest pytanie. O ile tutaj mamy? Właśnie nie wiem, czy nam się przyda. Więc na razie zostawimy. Tutaj jeszcze mamy jeszcze jedno jakby co. E, tutaj.
Okej, i tu. Tu, tutaj to mamy. Okej, i tyle, dobra. Mamy zero, ej, ludzie. Więc e, okrągłe zero mamy. Więc ja bym chciał tutaj to zobaczyć. A, no nie, tutaj mamy wszystko, dobra. Dobra, jedziemy kolejną turę. E, e, który tutaj ten? Nie. Teraz pytanie, no i szukaj, kuźwa.
Yeah.
jedenaście armii, szukaj. A.
At your command.
Dobra. E, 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 sześć, plus dziesięć procent do zasięgu ruchu na mapie kampanii premii do szarży na... Dawaj to. Koniec tury. Dziękuję bardzo. Moi drodzy, tutaj ci. Gdzie oni jadą? Halo, gdzie pan tam jedzie? Nie zagalopował się pan? Bo pan... Pomieracie mi tam. Okej. Konfederacja Galijska, co oni tam robią? Panie. Halo. Yy, ile mamy filmu? Dobra, mamy trochę filmu, dobra. Swebowie Ateny. Dobra, one tam coś długo robili. Eee, Sara, Saba, Bergen. Mam nadzieję, że ci secesjoniści Senatu nie zaatakują. O, dobra. Dają nam czas do wzmocnienia tych kilku miast. Teraz tutaj będzie ciężko, tak? Wojskowy bym chciał śmieć, okej. Okay. Okej, tutaj mamy to. To jeszcze co to jest? Okej. Dawaj to.
Ready for battle.
Idźcie tutaj. Aha, oni już tam idą, tak? Tutaj. Jeśli oni tu idą, to wyjdźcie na tych.
Siege to the settlement.
O. Swebowie. Oni to przejmują. Potem tutaj jeszcze ci. Okej. Tak. Okej. Tutaj.
Commander.
A. Oj ty. Widzicie, jacy wyspecjalizowani już tutaj możemy werbować?
At your command.
Widzicie? A tutaj już nie, ej. W sumie.
Tutaj co? No przydałyby się, tak. Okej. Wyczerpanie z powodu zimna. Okej. Oni są już tutaj fryzowie. Gdzie? Okej.
Ever in service to Rome. I am sure. I swear I will not fail
Okej.
Commander.
again.
Aha. O, weźmy, możemy tylko jednego. Dobra. Okej, chodźmy jeszcze tutaj. Tam była konkretna bitwa.
At your command.
Okej, to zamiast tego. Okej, tak. Dobra, i tak za jednym razem zrobimy sobie tutaj.
Yes.
Nigdzie nie widzę armii, żeby tutaj cokolwiek... A, mnie święci ochoty. Okej, tutaj kto? Rodos.
Fleet reporting.
Okej, ty. A, i tyle z tego było, dobra. Muszę zapamiętać, że tutaj coś będzie, tak? E, I tutaj będzie bitka chyba. Więc jedziemy następną turę. Moi drodzy. Zobaczymy co jak. Eee, polecimy grubo, pont. Robi się coraz mniej frakcji ludzie tutaj, coraz trudniej. Chyba jakieś Arwesomie. Albo nie, galijskie plemiona, bądź coś. Będziemy podbić tutaj R... Rchogion. Rchou... Rchougion. Może tam przejmiemy to sobie. Chyba tego tutaj ta armia nie, nie zdąży tutaj dojść. Więc tutaj będzie po nich. Można tak to powiedzieć. Okej. Okej.
My wits and words are yours. I shall. Your will is done.
Okej.
What do you wish of me?
Ready for... Let them cower before Rome!
Okej. O kurde, więc tutaj może zawalczymy już, więc będzie konkretna bitwa, szturm. Ich, ich jest przeszło trzy, przeszło cztery tysiące razy dwa i pół. Oni mają tutaj wyszkolonych, więc musimy konnicą jak najszybciej tutaj ich, tych wyszkolonych rozłupać. Miażdżyciele czaszek, Swebowie.
Okej, zobaczymy, czy umieją tak miażdżyć czaszki, jak tak tutaj się nazywają. dwa trzysta jest ich tutaj armia w garnizonie też. Flota w garnizonie dwieście czterdzieści. Trucizna jest w ogonie. Łacińskie przysłowie. A człowiek nie ma ogona, to gdzie ma? Czekaj. Okej. Okej.
Brave Romans to a man. Yours to command. Legionary cavalry! By your command.
Okej. Dobra. Tak.
Evocati!
Dobra.
General!
Okej. Okej.
We should thank the gods, men, for the opportunity that lies before us. Glory as we go over the walls. Plunder aplenty.
Okej, więc tutaj ruszamy.
Ready for battle! Velites!
Melee troops!
Warriors ready! Let's go!
Okej, oni tutaj idą.
Velites!
Dobra. Wy akurat byście mogli
Melee infantry! Missile infantry! You have our spears!
podlecieć. Dobra, nie wiem, kto to jest, ale le, le, lećcie za nimi od razu.
Missiles awaiting targets! Legionary cohort!
Okej.
Melee troops awaiting orders.
We have discovered the enemy's hidden units.
Okej. Wiecie co, bardziej bym poszedł tutaj.
Double time! Velites! At the double!
Orders?
Beer brother!
Okej.
Move!
Melee troops!
Missiles ready and waiting!
Dobra.
Swift riders at your command!
Okej, oni jakoś sam walczą, ale nie możemy aż tak.
Or quickly!
Commander!
Dobra.
Melee!
Okej.
Velites! Rome is to us all! Melee cavalry!
Dobra. Dobra.
Romans ready for duty!
Dobra. Okej, i co?
Our hidden units have been discovered.
Dobra.
Legionary cohorts! Legionary cohorts! Evocati! Quick march!
Yours to command!
Dobra.
We hunger for blood and battle!
Melee troops awaiting orders.
Velites!
Dobra.
Legionary cavalry!
Dobra. Okej. No.
We await your command!
Dobrze, oni to już
Come forward! Roma Invicta!
padają. Chodźcie w tych.
Proud Romans all! Double time!
Melee infantry! At the double!
Velites!
Dobra. Okej. To wytrzymajcie jeszcze chwilę tutaj.
Legionary cavalry!
Jupiter gives us strength!
A oni już tutaj też padają, dobra.
Legionary cavalry! Riders, advance!
Evocati!
Okej.
On me! Sons of Mars! What double time!
Dobra.
Fire! Legionary cohorts!
O, wy śmiecie, ty.
Velites! Orders!
Legionary cohorts! Evocati!
O kurde, kto tutaj jest? Ej? Wy stójcie.
At the double!
Velites! Look fire on the enemy!
Okej.
Evocati! At the double!
Dobra.
Romans ready for duty! Missile infantry!
Evocati!
Okej, są powinny zrobić jeszcze.
Melee infantry at your command!
At speed!
Dobra.
Legionary cohorts!
Okej.
Double time!
Dobra.
Brave Romans to a man!
Okej.
We'll kill 'em all!
Dobra.
Forward! Run, curse you!
Na tych. Wy już się wjechali tutaj w tych. Moi drodzy.
Proud Romans all! Legionary cohorts! Your orders! Forward! Melee infantry ready!
Velites!
Okej.
One of our units has used all its ammunition.
Brave Romans!
Okej.
Velites!
O.
Glory to Rome!
Dobra, oni tak już tutaj.
We hunger for blood and battle! Velites! Ready for battle!
Okej.
Melee infantry ready!
Commander!
Dobra, wy już możecie
Velites!
Ready! Melee infantry at your command! For Rome!
tutaj tak.
General! Sic Domine!
Orders! Move out!
Dobra, teraz tak.
Roman, ready for duty!
Teraz ci wszyscy. Dać mi ich tu.
At the double!
Oprócz tego oddziału się stanie tutaj.
At speed! Missiles awaiting target.
Okej, za jak oni już tutaj wyłażą, to możemy i ciulnąć ich. Wy
Velites! Advance at speed! Warriors, move out!
tutaj. Okej.
Missile infantry!
Gdzieś
Advance at speed!
tutaj, okej. Dobra.
Evocati! Ready! Yeah!
Melee troops! Red charge! Romans ready for duty! At the double!
Dobra.
Orders! At speed! Ready and wait.
Dawajcie tych jeszcze, kur... Bo...
One of our units has used all its
Velites!
Dobra.
ammunition.
Okej, tutaj jest największy...
Engage!
Sons of Mars!
Dobra.
Velites! Double time!
One of our units has used all its ammunition.
Dobra.
Velites!
Legionary cohorts!
Dobra.
Evocati, ready! Brave Romans to a man! Ready and waiting.
Dobra. Eee.
Sons of Mars!
Dobra.
Charge! Evocati! Jupiter gives us strength!
Orders!
Evocati! Quick march!
Okej. Dobra, konnica zdążyła.
Swift riders at your command! Legionary cavalry!
Ready!
Dobra.
Ready forward! Mandata tua!
Dobra. Okej.
Velites! Fire on the enemy! Your orders?
One of our units has used all its ammunition.
Okay. Też możecie tutaj.
Mother to us all!
Advance at speed!
Dobra.
Missiles ready and waiting!
Nie wiem, co wy tam w ogóle robicie, ludzie.
At the double!
Yy, wy wiecie. Wy możecie zaszarżować na
One of our units has used all its ammunition.
tego.
Double time!
Tak.
Advance at speed!
Melee infantry ready! Evocati!
Dobra. Wy już tutaj.
Sons of Mars!
Stop.
Velites!
Okej. Nie uciekniecie przed konicą, ludzie. Nie ma szans. Ile mamy minut? Oż kurde, dużo, dużo już. Okej. Dopadliśmy ich. Dobra. Teraz chyba weźmiemy tych.
Evocati!
Tych.
One of our units has used all its ammunition.
Możemy iść.
Legionary cavalry!
E, tak. Dobra, możecie już stąd spadać. Kurde, no. Z tego generała Abasa mnie nie zostało, ludzie. No. Jak widzicie. Niby konica, ale dużo robi.
Brave Romans to a man!
Tylko trzy byli? A ten gdzie? A tutaj gdzie, dobra.
Evocati!
Dobra. Dobra.
Proud Romans all!
Dobra.
One of our units has used all its ammunition.
Okej, ej.
Quickly now!
No kogoś tam nam ciuli. Dobra.
Okej, dobra, już. Ja, wiecie jeszcze w nim w tyłek. No tutaj, no trochę ich poginęło. Można powiedzieć. Okej. Zakończ bitwę. Zakończ bitwę, dziękuję bardzo, ludzie. No, nie masz, nie mam aż takich strat dużych, więc jest dobrze. Oni mają większe. No, mieli dwukrotną... Czekaj. E, mieli dwukrotną przewagę, więc tutaj sobie jakoś poradziliśmy. Mieli też kilku tam wyszkolonych, więc tam jakieś plemiona Swebo, Swebowie. No, <clears throat> no ciężko, ciężko mają. Takie po prostu widzicie, pancerz, wszystko lepsze mamy, więc jedenaście minut bitwa, więc tutaj będziemy już kończyć odcineczek, moi drodzy. E, po zakończeniu wojny z Markomanami. Dobra. <clears throat> Hugo. Dobra. Tutaj to okupacja, zwiększenie rangi.
At your command.
Frakcja pokonana Swebowie, okej. Tutaj to. Tutaj bym chciał co? Aha. E, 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 to możemy to dać. Tutaj tak.
We hunger for battle.
E, czekajcie. Strateg. Dziękuję bardzo, więc ja tutaj już będę kończył odcineczek, moi drodzy. Tutaj kto? I cenowie, tak?
Ready for orders.
Okej, czy ja mam tutaj jakiegoś tego szpiega? Tu mam szpiega, więc sobie go tutaj przytargamy. Szybko jeszcze. E, ci to są Piktowie, okej.
No further orders. I serve only Rome.
No jest ich dużo tutaj, nie mówię, że nie.
We hunger.
Nas też jest dużo. Więc nie wiem, czy tutaj... Yy...
Commander.
Okej. Okay.
It is a great and glorious thing to die for Rome.
Dobra, tak. I dobra, to było na tyle w tym odcinku. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żebyś był na bieżąco. E, komentarz dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.